Witajcie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o olejku eterycznym Empower Me. Słuchajcie, jest to kolor słoneczny, żółty, przypomina nam energię, mm, promienność, promyki słońca w letni, wiosenny dzień, słuchajcie. Ale mm, czym tak naprawdę są te olejki eteryczne? E, te olejki sprawiają, że my mamy więcej pewności siebie, mamy jeszcze więcej energii, e, mamy też lepszą koncentrację, skupiamy się na tym jednym celu, jednym zadaniu, które mamy wykonać, a to jest nasza dodatkowa dawka pewności siebie. Z żółtym olejkiem każde spotkanie, każda prezentacja, e, każdy wykład, em, każda sprawa, która jest dla nas taka ciężka do załatwienia, będzie naprawdę bez stresu załatwiona. Ale jeżeli nie mamy dyfuzora, e, nie możemy e, otoczyć się tą mgiełką pewności siebie. Słuchajcie, oczywiście fantastyczna czwórka zawsze w gotowości, zawsze pod ręką. E, I oczywiście, e, która roletka się najlepiej sprawdzi? Oczywiście żółta. W momencie, kiedy mm, w pracy, w biurze, em, na przykład w szkole, jeżeli jesteście nauczycielami, nie możecie puścić dyfuzora, który doda Wam pewności siebie, otuli Was tą siłą, energią. Możemy wykorzystać roletkę, roletkę Empower Me. Roletkę można mieć zawsze przy sobie, nawet w kieszonce schowaną. Wyciągamy, rolujemy sobie, słuchajcie, delikatnie. Można się też napawać jej wonią. Po prostu rewelacyjnie się spisze. Jest to taki mały agent, który zmieści się w każdej torebce, nawet w kieszonce. Zobaczcie, nie wymaga dużo miejsca. Ja mam zawsze fantastyczną czwórkę w etui, żebym nie pogubiła. Ale jeżeli potrzebujecie mieć zawsze taką dodatkową energię i coś, co sprawi, że będziecie mogli przenosić góry bez stresu, bez strachu, w stu, z taką ze stuprocentową pewnością siebie, z taką odwagą, to pamiętajcie, to jest sekret naszej siły, naszej pewności siebie i pamiętajcie, one naprawdę działają. Jeżeli chcecie przetestować tą moc, polecam, odezwijcie się do mnie, podpowiem, jak to zdobyć i jakie właściwości mają te olejki i pozostałe z naszej kategorii Mind and Mood.